Witam wszystkich serdecznie, z tej strony oczywiście Tomasz Zajac i kanał Ryżem po oczach. A w dzisiejszym odcinku odpowiadamy na pytanie, za co lubię Tajlandię. Pytanie wydaje się dosyć proste, ale jeżeli skupimy się na odpowiedziach, to okaże się, że udzielenie ich nie jest już takie łatwe, jak mogłoby się, słuchajcie, wydawać. Oczywiście powodów, dla których lubię ten kraj, jest mnóstwo. Część z nich to są powody, o których pewnie nawet nie wiem albo z których nie zdaję sobie sprawy, a wiele powodów są to powody, których nie sposób jest omówić tutaj chociażby w jednym odcinku czy w jednym nagraniu, ale mniej więcej spontanicznie, bez wcześniejszego przygotowania się odpowiem na tego rodzaju pytanie. Po pierwsze, słuchajcie, na pewno lubię Tajlandię za pogodę. Mamy tutaj ponad trzysta pięćdziesiąt dni słonecznych w roku. Oczywiście teraz mamy już koniec listopada i początek grudnia, więc na północy Tajlandii rozpoczyna się sezon zimowy, ale nie jest to zima, które znamy z Polski, tylko po prostu mamy mniej więcej w ciągu dnia od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni na plus, a nad ranem i w nocy od pięciu do ośmiu stopni. Pomimo tego, że z perspektywy Polski wydaje się to być temperaturą dosyć ciepłą, no to nad ranem, zwłaszcza tutaj na północy, na terenach górskich, otoczonych również polami ryżowymi, jest naprawdę zimno do tego stopnia, że mamy parę z ust. No i teraz słuchajcie, ja ogólnie bardzo, bardzo lubię ciepłą pogodę. Lubię wysokie temperatury, lubię bardzo słońce, lubię właśnie ten klimat, który tutaj jest w tym kraju. Oczywiście na początku musiałem się przyzwyczaić jakieś sześć miesięcy do jednego roku, żeby przywyknąć w ogóle do tego klimatu, do tych temperatur, tak, do tej wilgotności, ale w tej chwili bardzo, bardzo jestem zadowolony z powodu tego, że żyję w tropikalnym kraju. Dzięki temu, że jest tutaj gorąco praktycznie każdego dnia, ja przez cały rok mogę chodzić ubrany w koszulkę z krótkim rękawkiem, w klapkach, wiecie, czy w japonkach. Przez cały rok mogę jeździć tutaj motocyklem, a nie tylko, tak jak w przypadku Polski na przykład, w ciągu sezonu. I za to bardzo lubię Tajlandię. Oczywiście nie opowiadam tego z perspektywy człowieka, który kontrastuje to z Polską na zasadzie, że w Polsce jest nieładnie, brzydko. Nie. Ja kocham nasz kraj, uważam, że Polska jest cudownym miejscem i mało tego, pomimo tego, że bardzo lubię gorącą pogodę, pomimo tego, że lubię ten klimat tropikalny, no to po dłuższym czasie, kiedy mieszka się już w takim kraju przez wiele lat, no ta pogoda ma również pewnego rodzaju wady, między innymi takie, że mniej więcej staje się to monotonne, to znaczy człowiek zaczyna nie odróżniać pór roku, tak?
Mamy, wiecie, wieczne lato, mniej więcej człowiek nawet nie odróżnia, kiedy jest Boże Narodzenie, kiedy jest Wielkanoc. No w Polsce jednak, co by dużo nie mówić, mamy piękne cztery pory roku i właściwie ta aura, która jest czy to na jesieni z kolorowymi liśćmi, które opadają z drzew, czy to właśnie podczas zimy, gdzie mamy śnieg i lód i piękną atmosferę podczas świąt Bożego Narodzenia, czy w końcu wiosna, kiedy wszystko budzi się do życia i mamy Wielkanoc. No i kończywszy na lecie, gdzie jest bardzo gorąco i można jechać na przykład nad polskie morze albo właśnie w polskie góry, no to jest to piękne, tak? Cztery pory roku sprawiają, że nie ma takiej monotonii, że jednak ciągle się coś zmienia. Człowiek musi nie tylko przygotowywać się pod kątem odpowiednich ubrań, ale jest po prostu inna atmosfera, inny klimat, jest pięknie po prostu poprzez te zmiany. A tutaj jednak jest monotonia przez cały rok, można powiedzieć, jednakowa pogoda. Oczywiście jest sezon deszczowy, gdzie leje, tak, przez kilka miesięcy, ale nie są to takie deszcze jak w Polsce, tylko zupełnie innego rodzaju. Natomiast lubię Tajlandię za gorącą, słoneczną, piękną pogodę z klimatem tropikalnym. Ja od młodości nie lubiłem zimy, śniegu, chłodów. Pomimo tego, że jestem odporny i wiecie, urodziłem się w styczniu, gdzie temperatury sięgają, nie wiem, minus dwudziestu, minus trzydziestu, a niekiedy minus czterdziestu stopni, to bardzo, bardzo lubię słońce, lubię piękną, słoneczną pogodę, lubię ten tropikalny klimat i naprawdę już się zdążyłem przyzwyczaić. Oczywiście inaczej jest w Bangkoku, inaczej tutaj u mnie na północy, a jeszcze inaczej na przykład w Krabi czy na Phukecie, bo rzeczywiście mieszkając w stolicy Tajlandii, gdzie temperatury sięgają od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu stopni w lecie, no jest niezbyt przyjemnie, dlatego że jest bardzo dużo betonu, bardzo dużo asfaltu, mało zieleni. Są parki typu Chatuchak, Lumpini i tak dalej, ale jednak jest to wielkomiejska betonowa dżungla, gdzie są, wiecie, te drogi, różne obwodnice, wieżowce, apartamentowce, kupa asfaltu i naprawdę jest gorąco, nie do wytrzymania. Jeszcze tutaj zakładając, że jest po prostu bardzo duża wilgotność, ale u mnie tu na północy duża, piękna przestrzeń, góry, pola ryżowe, lasy, jeziora. Naprawdę, naprawdę słoneczna pogoda przez cały rok to jest coś wspaniałego. Nie tylko człowiek ma więcej możliwości, chociażby mogąc tutaj jeździć motocyklem przez cały rok, ale ogólnie samopoczucie jest lepsze, mniejsza ilość chorób, no bo jednak rzadko człowiek się przeziębia w tym klimacie, wiecie. Dodatkowo, co by dużo tu nie mówić, na pewno więcej pozytywnej energii, witaminy od słońca. No, lubię, lubię Tajlandię za gorącą pogodę i słoneczne dni.
Kolejna sprawa, dla której lubię ten kraj, no to na pewno kuchnia. Tajskie jedzenie jest bardzo dobre. Nie mówię i nie twierdzę, że jest najlepsze na świecie, bo na przykład polska kuchnia też jest wspaniała. Ja uwielbiam polskie obiady, polskie zupy, różne dodatkowe smaczki, z którymi możemy się spotkać podczas świąt, na przykład Bożego Narodzenia, czy właśnie na Wielkanoc. Jeszcze ze względu na to, że jestem na przykład z regionu Polski, jakim jest Śląsk, więc mamy swoją dodatkową, regionalną kuchnię, ale lubię kuchnię tajską, lubię jedzenie w tym kraju, chociaż nie wiem, czy zwycięża na przykład z kuchnią chińską. I nie ma typowej kuchni chińskiej, tylko są właśnie kuchnie typu syczuańska, kuchnia z Szanghaju, kuchnia z Pekinu, regionalna też w kraju, jakim jest państwo środka. Ale mówię o tym, ponieważ w Chinach mieszkałem i bardzo, bardzo lubię jedzenie w tym kraju. Myślę, że jest jednym z number one, the top, ale jedzenie w Tajlandii również bardzo, bardzo mi smakuje. Dodatkowo, wiecie, ta różnorodność i dostępność potraw, bo Tajlandia jest krajem, w którym można zjeść bardzo dobrze za duże pieniądze, ale można również zjeść bardzo dobrze za małe pieniądze. Dostępność w ogóle, wiecie, już nie tylko street foodów, ale różnych marketów z jedzeniem. Praktycznie w każdej prowincji, w każdym mniejszym mieście, w każdej wsi, na każdej stacji benzynowej, wszędzie znajdziemy jakieś food courty, jakieś restauracje, jakieś, wiecie, garkuchnie, jakieś miejsca, gdzie można kupić obiad, śniadanie, kolację. Dodatkowo, wiecie, bardzo duża dostępność owoców i to również zmienia się pod kątem sezonu, no bo mamy sezon na przykład na duriany, na longany, wiecie, na rambutany i na wiele innych wspaniałych owoców. Awokado tutaj popularne na północy Tajlandii. No, uwielbiam, uwielbiam tajską kuchnię, uwielbiam tajskie jedzenie. Mogę jeść, wiecie, bardzo ostre dania. W Chinach również jadłem, łącznie z kuchnią z Syczuanu. No lubię po prostu Tajlandię również za jedzenie, nie tylko za smak, nie tylko za potrawy, ale również za dostępność właśnie różnego rodzaju produktów spożywczych i obiadów na marketach, na street foodach, w restauracjach, w garkuchniach, w miejscach turystycznych, w miastach, na wsiach, przy autostradach, na drogach, bo nawet jak będziecie przejeżdżali przez Tajlandię, to często okazuje się, że przy autostradach, przy drogach szybkiego ruchu bardzo dużo Tajów sprzedaje jakieś lokalne potrawy, na przykład w Surat Thani solone jajka, gdzieś w Ayutthai na przykład roti, jeszcze gdzie indziej, wiecie, awokado typu w Lampang czy tu na północy Tajlandii, więc jadąc przez cały kraj, przez całą Tajlandię znajdziecie regionalną kuchnię, regionalne owoce. Sprzedają to również przy drogach i za to również lubię Tajlandię.
Mamy już dwie rzeczy, słuchajcie. Mamy tutaj pogodę i mamy jedzenie. Kolejna rzecz, choć może wydać się kontrowersyjna, ale lubię Tajlandię za dosyć swobodne podejście do przemieszczania się samochodami czy motocyklami po tym kraju. A mam na myśli to, że nie ma tutaj tak bardzo dużej kontroli jak na przykład w Polsce czy w Europie. Oczywiście w Tajlandii jest sporo wypadków, tak? Ludzie jeżdżą na przykład też po alkoholu podczas święta Songkran albo podczas Loi Krathong, ale ogólnie rzecz ujmując, pomimo tego, że wielu Tajów, wiecie, nie zna zasad ruchu drogowego, że często na tych drogach są niebezpieczne sytuacje, to ogólnie o wiele lepiej, swobodniej czuję się tutaj jeżdżąc, aniżeli w Europie. Praktycznie jadąc przez cały kraj, od granicy z Birmą po granicę z Malezją, nie miałem ani jednej kontroli, wiecie, policji. Dodatkowo nie ma punktów karnych tutaj w tym kraju. Jak przekroczycie prędkość, czy złamiecie jakiś przepis, to płaci się pięćset tajskich batów kary, czy jakaś inna wyższa kara może być nałożona, ale jest taka większa swoboda i elastyczność, to znaczy, jeżeli jedziecie w Tajlandii samochodem czy motocyklem, a ja przejechałem cały kraj, to nie musicie głową na lewo i prawo oglądać się, czy złapie was, wiecie, policjant, czy jakaś straż miejska nie będzie chciała wam wlepić kary za to, że na chwilę zaparkowaliście w jakimś miejscu niedozwolonym i tak dalej. Często się można gdzieś zatrzymać przy chodniku, żeby kupić jakieś jedzenie właśnie ze street fooda, albo gdzieś na chwilę, gdzieś pójść, coś załatwić i tak dalej. No raczej nikt się nie doczepia tutaj, nikt nie chce, wiecie, was karać za wszystko, za byle co i tak dalej. No są niepisane tutaj zasady jazdy. Oczywiście mamy kodeks taki, który obowiązuje, jest podobny do kodeksu, nazwijmy to europejskiego, ale teoria teorią, a praktyka praktyką. Ale bardzo lubię Tajlandię za właśnie takie dosyć luźne, elastyczne, swobodne podejście właśnie do kwestii jeżdżenia tutaj po tym kraju. Jadę samochodem czy motorem, to wiecie, czuję się swobodnie, czuję się wyluzowany. Nie czuję, że za chwilę na jakimś rogu gdzieś policja mnie złapie albo będzie stała z radarem. Nie czuję, że zatrzymując się gdzieś na przykład na chwilę w miejscu niedozwolonym, gdzie jest zakaz parkowania, ktoś mi wlepi od razu mandat. Czasami u mnie na wsi, wiecie, podjeżdżam na targowisko, żeby kupić coś na kolację i często w Tajlandii, może zauważycie na któryś z nagrań, są krawężniki pomalowane na różne kolory. No i biało-czerwone są to krawężniki, których kolor oznacza, że nie można w tym danym miejscu parkować. Są również biało-żółte i tak dalej, biało-czarne. No i często jest tak, że nie ma miejsca na parkingu, a ja na chwilę chcę się zatrzymać, wiecie, i pójść na targ. Tutaj akurat w godzinach porannych, gdzie teraz jadę, jest Metam Targ, czyli po prostu Metam Market. Sprzedają różne owoce, warzywa, jedzenie zazwyczaj o piątej, szóstej rano.
I słuchajcie, niekiedy się zdarza, że ja się zatrzymuję na przykład przy krawężniku biało-czerwonym, czyli teoretycznie przy tym, przy którym nie można się zatrzymywać, a przechodzi na przykład, wiecie, dwóch, dwóch policjantów i ci policjanci na przykład, słuchajcie, widzą, że ja się zatrzymałem, idę na ten targ i nikt się do mnie nie doczepia, bo wiedzą, że zatrzymałem się na chwilę, że chcę kupić, wiecie, coś do zjedzenia, że chcę, słuchajcie, za chwilę stamtąd odjechać, nie będę stał godzinę, dwie, piętnaście minut i tak dalej. I to mi się podoba. Dosyć nawet elastyczne podejście policji, słuchajcie. Ogólnie policjanci w tym kraju są przyjaźni, ja nigdy nie miałem problemów z policją, nigdy nie dostałem żadnego mandatu, słuchajcie. Ogólnie jak jest jakaś kontrola na drodze, to otwiera się szybę, policjant patrzy do środka, pyta się, gdzie jedziesz i to wszystko, wiecie. Nigdy nie odczuwałem żadnego stresu, żadnego, wiecie, jakiegoś zdenerwowania. Za to lubię Tajlandię, że mogę tutaj swobodnie jeździć, nie muszę się stresować i skupiać na tym, czy nie będzie policjanta na kolejnym rogu, nie ma mandatów czy kar, wiecie, za byle powód. W Polsce jednak jak się jeździ, to oczywiście może jest i mniej wypadków, może ludzie znają w większym stopniu zasady ruchu drogowego, może jest mniej tych takich osób, których ponosi ułańska fantazja, ale jednak jazda w Polsce po tylu latach na emigracji w Tajlandii, no dla mnie byłaby to pewnego rodzaju katorga, to znaczy łapanie, wiecie, tych kierowców, żeby mandaty wstawiać, żeby zarabiać pieniądze do tego budżetu, łapanie ich na zasadzie, że wiecie, wyszukiwanie za wszelką cenę, żeby kogoś ukarać, żeby komuś mandat dać. No naprawdę, w tej chwili, gdybym wrócił do Polski, miałbym jeździć samochodem po tylu latach spędzonych w Azji i po tylu kilometrach przejechanych w Tajlandii, to naprawdę czułbym stres. Ciągle bym się musiał zamartwiać, czy mnie policjant nie złapie, czy nie dostanę mandatu, czy mogę tu zaparkować na chwilę, czy nie mogę. Wieczne zakazy, wieczne nakazy, wieczne kary. No z perspektywy europejskiej, polskiej to powiem, że tu w Tajlandii jeździ mi się po prostu lepiej, ale bardzo doceniam, bardzo szanuję i bardzo się cieszę z tego powodu, że prawo jazdy zdawałem w Europie na samochód między innymi, dlatego że to była bardzo dobra szkoła jazdy, bardzo były restrykcyjne wtedy zasady i naprawdę dzięki kursom w Polsce i również praktyce w Polsce wiele się nauczyłem i na pewno to również daje mi benefity tutaj na emigracji, bo na przykład na prawo jazdy tajskie na samochód nie musiałem zdawać egzaminów, tylko swoje prawo jazdy polskie po prostu tutaj zamieniłem na tajskie, ale na motocykl już w tym kraju zdawałem wszystkie egzaminy, i jazdy, i praktykę, i teorię, ale ogólnie bardzo lubię w Tajlandii jeździć samochodem, motorem. Poza dużym miastem jak Bangkok, no to praktycznie jeździ się swobodnie, nie ma korków, puste ulice, może w Chiang Mai zakorkowane, bo to duże miasto, ale poza Nonthaburi, poza Bangkokiem, poza Pathum Thani, właściwie we wszystkich regionach Tajlandii jeździ się swobodnie, Nie ma korków. W Bangkoku raczej autem nie polecam jeździć. Jeżeli tam mieszkacie na co dzień, to najlepiej jechać metrem albo B T S, dlatego że na takiej ulicy Sukhumvit możecie czasami jechać dwadzieścia pięć kilometrów trzy godziny, zwłaszcza w godzinach wieczornych, ale bardzo lubię Tajlandię właśnie za takie, a nie inne podejście tutaj do jazdy, pomimo tych wypadków, pomimo że wielu ludzi nie zna zasad i to może być frustrujące czasami, ale po długim czasie, po wielu latach człowiek się już przyzwyczaja i po prostu dostosowuje się do niepisanego kodeksu jazdy. Mamy więc gorącą, piękną, słoneczną pogodę, wspaniałą, dobrą, smaczną kuchnię. No i mamy oczywiście numer trzy, jazda samochodem i motocyklem. Można wymieniać jeszcze wiele rzeczy, za które lubię Tajlandię, ale na przykład podoba mi się to, że na co dzień tutaj rzadko spotyka się jakąś taką, wiecie, bezpośrednią agresję ze strony ludzi, bezpośrednią krytykę. Pomijając już, że często ten tak zwany tajski uśmiech niekoniecznie musi oznaczać pozytywne uczucia, radość, miłość do was, uwielbienie, że ktoś was szanuje, bo za tym uśmiechem może się, wiecie, kryć frustracja, zażenowanie, ale ogólnie lepiej jest widzieć ludzi uśmiechniętych, aniżeli, wiecie, z morową miną, z tak zwanym uśmiechem Polaka na co dzień, ludzi, którzy, wiecie, no bije od nich energia pozytywna, pomimo tego, że może być to czasami nieszczere albo nie odzwierciedla prawdziwych uczuć, ale ogólnie Tajowie są bardzo mili, bardzo pozytywnie nastawieni do życia, są osobami czy ludźmi, społeczeństwem, od których uderza dosyć fajna, pozytywna energia. I oczywiście w tym kraju nie brakuje ludzi złych, nie brakuje ludzi niedobrych, negatywnych, nie brakuje ludzi, którzy, wiecie, mogliby nas skrzywdzić, okraść, pobić, zabić i tak dalej, bo tak jest wszędzie na całym świecie, ale ogólnie lubię Tajlandię za to, że ludzie są dosyć mili, że ludzie są dosyć grzeczni, że nie podnoszą głosu, że nie ma bezpośredniej jakiejś takiej krytyki, bezpośredniej walki, raczej jest dążenie do harmonii, co zresztą cechuje kultury azjatyckie, nie wszystkie, ale niektóre kraje. I ogólnie rzecz ujmując, rzeczywiście rzadko się spotyka taką bezpośrednią agresję, bezpośrednie pokazywanie negatywnych uczuć, bezpośrednią krytykę, ale oczywiście ma to też swoje wady, bo pod tym kryje się dużo nieszczerości. Często ktoś wam nie powie, co tak naprawdę myśli, a tak naprawdę, wiecie, może myśleć w sposób negatywny na wasz temat, albo pracujecie w jakimś miejscu, nikt nie daje wam żadnych znaków, że robicie coś źle, albo że po prostu, wiecie, mógłby was skrytykować konstruktywnie, tylko pewnego dnia, no nie wiem, zostajecie zwolnieni, albo ktoś odchodzi i tak dalej. Ja jestem osobą, która lubi, wiecie, konstruktywną krytykę, która lubi, jak ktoś wprost powie, kiedy coś jest nie w porządku, wtedy siadamy, rozmawiamy, możemy sobie to wyjaśnić. Natomiast w Tajlandii rzeczywiście No jest to kłopotliwe, ponieważ w tej kulturze ludzie nie lubią bezpośredniej konfrontacji i nawet rozmowa na temat problemów czasami dla wielu ludzi no, wydaje się być rodzajem walki, krytyki, wiecie, obrażania kogoś, lepiej przemilczeć, lepiej przeczekać, lepiej po prostu dać czas, żeby problem w cudzysłowie sam się rozwiązał, chociaż i tak się nie rozwiązuje, ale ogólnie lubię również ten kraj za dosyć łagodne podejście ludzi, zwłaszcza na północy Tajlandii, bo u mnie na przykład, słuchajcie, na północy, gdzie ja mieszkam, jeżeli macie na przykład motocykl, no to w takich miejscach jak Chiang Rai, jak Phayao, jak Lampang, często możecie zostawić ten motor na parkingu gdzieś przed sklepem siedem eleven albo w jakimś innym miejscu na stacji benzynowej, nawet nie musicie kluczyków wyjmować z tego motocykla i nikt go wam nie ukradnie, nie zabierze. Bardzo często zdarza się, że ja zostawiam motocykl gdzieś przy targu, nawet nie wyjmuję kluczyków, bo mi się nie chce i tak dalej. Nikt nikomu tego motoru nie zabiera, stoi na parkingu, wiecie, i tak dalej. Ale to dotyczy zwłaszcza terenów wiejskich, dotyczy to północy Tajlandii, gdzieś w innych miejscach może być nieco inaczej, więc uważałbym jednak, warto brać ten kluczyk, wyłączać motocykl i tak dalej, ale jak mówię, często zdarza się, że zostawiam kluczyki tutaj gdzieś na parkingu albo gdzieś przed sklepem i nikt mi tego motoru nie zabiera. No i ludzie na północy mają po prostu takie łagodne usposobienie, wolniejszy tryb życia tutaj jest, nikt się nie śpieszy, wiecie, nikt nie podnosi głosu. Za to również lubię Tajlandię, że ludzie w obyciu są raczej bardziej tacy łagodni, uśmiechnięci, pozytywnie nastawieni do życia, ale jak mówię, ma to też swoje wady, nie zawsze uśmiech jest szczery, nie zawsze wyraża prawdziwe uczucia, ale mniej więcej jest to również powód, dla którego lubię ten kraj. Mamy już chyba cztery powody, zastanawiam się, o czym jeszcze mógłbym opowiedzieć, bo tego rodzaju powodów na pewno jest bardzo dużo. No i banałem byłoby powiedzieć, że za to, że mam tu po prostu rodzinę, tak, odnalazłem miłość życia, mam żonę, mam rodzinę, przyjaciół, znajomych i tak dalej, ale to nie jest powód, dla którego mógłbym lubić Tajlandię, bo po prostu to jest inny temat i inna kwestia, ale ogólnie rzecz ujmując, wiecie, na pewno jest jeszcze wiele, wiele innych czynników, za które ten kraj można lubić. I teraz wbrew pozorom ostatni czynnik, o którym dzisiaj opowiem w tym odcinku, to jest dosyć specyficzna, ale zarazem elastyczna biurokracja. To znaczy, Tajlandia rzeczywiście jest krajem, w którym jest spora biurokracja i na przykład przedłużając wizy albo załatwiając coś w Ministerstwie Spraw Zagranicznych albo w jakimś lokalnym urzędzie, albo kiedy prawo jazdy na przykład się odnawia albo rejestruje się różne inne rzeczy, to trzeba mieć bardzo dużo dokumentów, bardzo dużo pieczątek, bardzo dużo podpisów i to jest w pewien sposób uciążliwe, ale równocześnie podoba mi się w Tajlandii i lubię Tajlandię za to, że ci urzędnicy Są bardzo często, w stosunku do mnie przynajmniej, dosyć elastyczni. Do tego wywiązują się dosyć dobrze ze swoich obowiązków i również, słuchajcie, co by dużo nie mówić, nigdy nie miałem większych problemów, żeby coś załatwić w urzędzie. Zazwyczaj urzędnicy są dla mnie mili, grzeczni. Nikt nie traktuje mnie w tych urzędach różnych jak intruza, jak kogoś, kto przyszedł i pani Basi przeszkadza na przykład w piciu porannej kawy w urzędzie miasta, jak to niegdyś bywało, bo teraz w Polsce też to się oczywiście zmieniło już na lepsze, ale ogólnie podoba mi się podejście różnych tajskich urzędników, którzy pracują w różnych biurach, gdzie załatwia się różne dokumenty. Czy na komendzie głównej w Bangkoku byłem załatwiać między innymi papiery o niekaralności, czy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, czy w Urzędzie Imigracyjnym, czy w jakimś innym. Zawsze spotykam się, wiecie, z ciepłym podejściem, z pomocą, z chęcią wyjaśnienia, co potrzeba, czego nie można, a co trzeba. I pomimo tego, że czasami biurokracja jest uciążliwa, to przynajmniej z mojej perspektywy i na podstawie mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że w Tajlandii lubię po prostu podejście różnych pracowników rządowych, urzędników do wykonywania swoich obowiązków. No i między innymi lubię pewnego rodzaju elastyczność. Różnie to bywa, nie we wszystkich urzędach tak jest, nie we wszystkich imigracyjnych urzędach również, ale jeżeli mniej więcej znacie kulturę, wiecie, jak się zachować, jak z tymi ludźmi rozmawiać, czego nie robić, to naprawdę, naprawdę nie jest źle. Kończymy, słuchajcie, dzisiejszy odcinek. Zastanowię się jeszcze nad innymi rzeczami, za które lubię Tajlandię, a jest ich na pewno bardzo, bardzo dużo. I takim ostatnim czynnikiem, którego nie będę tutaj opisywać, to na pewno jest również moja praca. Ja bardzo lubię edukację, lubię pracę, wiecie, w szkołach, na uniwersytecie, w różnych centrach edukacyjnych. Lubię w ogóle kontakt z młodzieżą, z dziećmi, ze studentami, z ludźmi, którzy uczęszczają na jakieś zajęcia tutaj w Tajlandii. I za to również w pewien sposób mogę powiedzieć, lubię ten kraj, no bo tutaj też pracuję, funkcjonuję, mam rodzinę, pracę, znajomych, przyjaciół. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, życzę Wam wspaniałego dnia i widzimy się w kolejnym wspaniałym odcinku. A jeżeli o czymś zapomniałem, o jakichś powodach, dla których lubię jeszcze Tajlandię, no to dopowiem w kolejnych nagraniach. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, czołem!